To efekty największego zamówienia, jakie bydgoska PESA zrealizowała dla jednego odbiorcy i świetna wiadomość dla pasjonatów i podróżnych Kolei Dolnośląskich. Produkowane przez PESA Bydgoszcz elektryczne Elfy 2 kursują już po regionalnych szlakach. Ich premiera odbyła się 18 sierpnia, a więc na 2 tygodnie przed planowanym terminem. Nowe, mieszczące po ponad pół tysiąca osób pojazdy dedykowane do przewozów aglomeracyjnych kursują pierwszą trasą uruchomioną w ramach Dolnośląskich Kolei Aglomeracyjnych, czyli z Wrocławia Głównego do Jelcza-Laskowic.
Ale to dopiero początek, bo proszę pamiętać, że to pierwszy z 25 pojazdów. Pierwszych 5 jest objętych dofinansowaniem unijnym. Obecnie już jesteśmy w dyspozycji dwóch takich pojazdów. Kolejne 3 dotrą do nas niebawem i te 5 pierwszych jest dedykowanych właśnie do obsługi linii aglomeracyjnych. Tak mówią zapisy kontraktu z Centrum Unijnych Projektów Transportowych. No i tak też mówi sama specyfika tego pojazdu, bo jest to pojazd naprawdę dedykowany do tego rodzaju linii ze względu na swoją pojemność, ze względu, jak widać i słychać, jedziemy do Jelcza, zostało to oficjalnie potwierdzone.
Następna stacja Nadolice Wielkie. Stacja docelowa Jelcz-Laskowice.
Każdy z pięcioczłonowych pojazdów ma 90 metrów długości, posiada m.in. klimatyzację, Wi-Fi czy defibrylator AED i może poruszać się z prędkością nawet 160 km na godzinę. Elfy drugiej generacji to pełne elektroniki jeżdżące centra dowodzenia, wyposażone w nowoczesne rozwiązania.
Względy bezpieczeństwa, bo informacja pasażerska, zarządzanie hamulcami, cała informacja zewnętrzna, otwieranie drzwi, to są wszystko systemy elektroniczne dzisiaj. Bez tego się nie da. Żeby to było, potrzebne są komputery, to czasami kilkanaście oddzielnych jednostek zarządzających, do tego także kable, kilkanaście kilometrów przynajmniej kabli w każdym takim pojeździe. Państwo tego nie widzą, jeżdżąc tymi pojazdami, ale tak to w środku wygląda, kiedy się patrzy na takie pojazdy montowane tutaj w halach.
Nowoczesne rozwiązania umożliwiają dyspozytorom zdalną diagnostykę pojazdów, a także podgląd sytuacji w pojeździe i na zewnątrz. Pięcioczłonowe Elfy 2 są przystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, a także cyklistów czy rodziców podróżujących z małymi dziećmi. Znajdziemy tu wszystko, co potrzebne. Od przewijaka i pojemnika na pieluchy w przestronnej toalecie, przez specjalne strefy dla osób podróżujących z rowerem bądź pociechą w wózku, po znajdujące się w całym pojeździe ładowarki sieciowe z portami USB czy elektroniczne ekrany informacji pasażerskiej.
Miejsce na bagaż zagospodarowano także pod siedzeniami, zaś w odnalezieniu konkretnego miejsca w pociągu osobom słabowidzącym bądź niewidomym pomoże oznaczenie numerów siedzeń alfabetem Braille'a.
No to już XXI wiek widać, a może nawet i dalej. Piękne rozwiązania, dużo przestrzeni, dużo miejsca. I to jest, myślę, optymalny układ, który jest niezbędny dla każdego użytkownika kolei.
W parze z nowoczesnymi rozwiązaniami w Elfie 2 od bydgoskiej Pesy idzie także dbałość producenta o wzornictwo i estetykę pojazdu.
Design i nasz zespół wzornictwa to jest coś, z czego jesteśmy rzeczywiście dumni. Tym zespołem kieruje od lat profesor Bartosz Piotrowski, profesor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, ale tak naprawdę na co dzień pracownik naszego zakładu i szef zespołu wzornictwa. Oczywiście bardzo się staramy, żeby te pojazdy się wyróżniały nie tylko szatą zewnętrzną, ale także wnętrzem. Zawsze myślimy o tym, jak wewnątrz będzie się czuł pasażer, jak światło będzie wpływało na nastrój w tych pojazdach, jak kolory, barwy będą wpływały na to, że pasażer będzie się czuł komfortowo, mile i przyjemnie.
Starania producenta są doceniane nie tylko przez jurorów w licznych konkursach, ale co najważniejsze, przez samych podróżnych na pokładach pojazdów.
Bardzo dobrze, przyjemnie pachnie. Taka szybka też jest obsługa, widzę, i przestrzeń jest duża, wygodniej niż samolotem. Tak dzieci stwierdziły.
A samochodem?
Chyba lepiej, bo człowiek nie musi o niczym myśleć, tylko po prostu jedzie i podróżuje.
I dzisiaj wybrała się Pani z dziećmi, dokąd jedziecie?
Tak, do przyjaciółki jedziemy mojej. Za Wrocławiem mieszka i chcieliśmy po prostu jechać sobie pociągiem.
Czyli Elf2 był przyczynkiem do Państwa podróży.
Tak, tak. Byliśmy ciekawi, jak nowy pociąg, jak będzie się sprawował i jesteśmy zadowoleni.
Podróż pociągiem to nie tylko przyjemność, ale też duża oszczędność. Nie tylko pieniędzy, biorąc pod uwagę ceny paliwa czy galopującą inflację, ale także oszczędność czasu.
Dzisiaj bardzo wiele osób korzysta z transportu kolejowego. Nie chcą mieszkańcy jeździć samochodami. Raz, że są określone koszty wysokie. Dwa, częstotliwość czy stanie w korkach, jadąc do Wrocławia, no przeraża. Dzisiaj pociągiem jedziemy pół godziny bądź parę minut dłużej, samochodem do centrum około godziny w dobrym momencie, jak się trafi. I to jest dla mieszkańców no, bardzo duże udogodnienie.
Porównując transport kołowy, nawet przemieszczanie się własnym samochodem do przemieszczania się pociągiem, gdzie, proszę pamiętać, docieramy szybko i sprawnie z centrum do centrum. Nie musimy się przebijać przez korki, stojąc często naprawdę długo na obrzeżach miast, szczególnie dużych ośrodków miejskich. Więc no, pociąg wygrywa. Myślę, że coraz więcej osób to rozumie, co widać po potokach pasażerskich w Kolejach Dolnośląskich, gdzie no, bijemy cały czas kolejne rekordy. Jeżeli ktoś jeszcze jest nieprzekonany do wyższości pociągu nad samochodem, no to naprawdę zapraszamy chociażby do Elfów 2, gdzie można się o tym przekonać na własnej skórze.
Koszt zakupu jednego Elfa 2 to około 30 milionów złotych. Relacja Wrocław Główny-Jelcz-Laskowice zarówno przez Dobrzykowice, jak i Siechnice będzie najczęściej obsługiwanym połączeniem kolejowym w aglomeracji wrocławskiej.